Pulling out the coupe at the lot. Told him fuck twelve, fuck SWAT. Busting all the bells out the box. I just hit a lick with the box. Had to put the stick.
Witam wszystkich ponownie na kanale Prosto z Grudziądza. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Eksploracja Księżyca. W końcu udało się go w wolnym czasie, w wolnym dniu dorwać. Sami widzieliście, jaka była pogoda, niebo zachmurzone, nie było jak go sięgnąć, jak go złapać. Był niewidoczny, niebo zachmurzone, cały czas śniegi. Zła pogoda, było brzydko, był cały czas zasłonięty. Teraz w końcu mamy go. Ja wam go spróbuję pokazać tutaj, tak jak to on wygląda w takim kształcie. Mamy zoom razy sto pięćdziesiąt. Za chwilę przełączymy na zoom razy pięćset, ale to za chwilę. Tak on tutaj się nam prezentuje. Kratery widoczne. Muszę delikatnie operować statywem, kamerą, żeby tutaj nie poruszyć. Cieszę się bardzo, że podobał Wam się odcinek pierwszy. Dosyć długo to trwało. Tak jak mówiłem, żeby go kolejny raz złapać. A jak już był, to może byłem w pracy i no było ciężko, dosyć długo to trwało. Nagrywam kolejny raz z domu. Nie ma warunków jeszcze tak, żeby postawić statyw. Dużo śniegu jest, powierzchnia nierówna, to byłoby mi ciężko, podejrzewam, operować statywem i kamerą, na nim zimno jest. Postaramy się coś, już będzie cieplej, stopnieją te śniegi. Będzie można postawić statyw na spokojnie i z dworu może w nocy kiedyś będzie cieplej. To postaram się go nagrać z dworu. No teraz no niestety jeszcze musimy nagrywać jeszcze z domu. Jest godzina dwudziesta druga trzydzieści, blisko jedenastej, dwudziestej trzeciej.
Pięknie to wygląda. Tak jakby w ogóle drugiej połowy nie było. To też trochę jest dziwne, bo musi wyostrzyć. Dobrze. Sami spójrzcie. Tak wygląda, jakby w ogóle drugiej połowy nie było. Kratery tutaj są widoczne. Zaraz zmienimy zoom na pięćset. Postaramy się pokazać Wam to bliżej. Dziękuję za miłe komentarze w pierwszym odcinku. Za w ogóle za samą oglądalność, że Was to zainteresowało i dużo ludzi interesuje. Mnie to bardzo interesuje, powstanie cywilizacji i cała ta reszta. No ale to może kiedy indziej, przy innej dyskusji, przy innym spotkaniu. Zobaczymy może na dworzu, jak więcej komentarzy z pytaniami, może czym tak naprawdę jest Księżyc, tak jak się pytałem, czym są kratery, dlaczego są tej samej głębokości. Niektórzy twierdzą, że to są od uderzenia meteorytów, tylko że to trochę dziwnie wygląda, bo te kształt i głębokość, no kształt, kształt jest podobny, wszystkie są okrągłe, wielkością się różnią, tylko sami wiemy, jak wyglądałoby uderzenie meteorytu w ziemię lub no coś, jakieś ciało niebieskie inne, jak to by wyglądało po uderzeniu, jak się rzuci kamień w piach, no to każdy wie, a to wszystko są tak jakby z góry na dół rzucił kamień i tak to wszystko wygląda. I jeszcze ta sama głębokość, no ale i większość tych, może nie większość, ale niektóre z nich po prostu by musiały przelecieć najpierw przez ziemię, żeby uderzyć, bo to by nie dał rady ominąć ziemi. By musiały najpierw zahaczyć o nas. Także to jest trochę dziwna sprawa z tym naszym księżycem, dlaczego widać tylko jedną stronę jego. Dlaczego tak od razu zaprzestali w siedemdziesiątych latach latania na Księżyc. Wszystko tak się od razu skończyło, już nikt nie lata, nie odwiedza.
No ale to jest inny temat. Może coś podpowiecie, może coś wiecie sami. Zachęcam do komentowania i komentujcie, pytajcie się, zadawajcie pytania, może wy mi trochę coś powiecie, co wy wiecie na ten temat. Dobrze, a ja teraz zmienię zoom na pięćset, damy trochę bliżej go. Już na chwilę się z wami rozłączę i za chwilę się połączymy z powrotem. Witam ponownie, jesteśmy, zoom przełożony na, przestawiony na razy pięćset. Za chwilę wam się postaram go troszkę bliżej pokazać. Teraz mamy dwieście pięćdziesiąt. No już tutaj kratery elegancko widać. Trochę ciężko się to operuje tym na tym statywie, ale pięknie to wygląda, jakby naprawdę tej drugiej połowy księżyca nie było. Tak on nam się dziś... Oj, przepraszam. Ciężko się tak operuje naprawdę na tym. Tak to, kochani, on wygląda. No to patrzymy z ziemi. I zapraszam Was do komentowania, do oglądania, bo naprawdę cudownie on wygląda tutaj teraz. Sami widzicie. Trochę mi się tutaj trzęsie, bo naprawdę ciężko jest. Spójrzcie na te kratery jakie.
Tak jak mówię, po długim czasie go w końcu dorwałem. Było ciemno, zachmurzone niebo. Nie było szans go spotkać, znaleźć. Albo byłem w pracy, jak już było go widać. Tak to on się nam prezentuje na dzień dzisiejszy. Mówię, jak się trochę ociepli, będę próbował naprawdę z dworu go nagrać. Jeszcze nigdy nie próbowałem z dworu. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Jak się trochę ociepli, już ten śnieg stopnieje, żeby można było na spokojnie postawić sobie i trochę ponagrywać. Dobrze. Na tym kończymy dzisiejszy odcineczek króciutki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszamy do subskrypcji, lajkowania, oczywiście komentowania i życzę miłego oglądania. Do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie razem z Joanną i do zobaczenia. Dziękuję.